Strony XDemon podłoga X. To jest X podłoga Demon podłoga X. Znaczy się. I to jest kolejny odcinek z gry Zenonia S. Więc tak. Tu mam jakieś reklamy i naszego Magicana mam tutaj. Nasz Magican. Trochę sobie nim podekspiłem do 9 levela. I pamiętam, jaki miał od tego level w poprzednim odcinku. Dobra. To go. A, tego nie możemy, dobra. To my sobie zaraz porobimy stage'a. Tylko tu claimujemy sobie na szybkiego. Login. Nice. Golda dostajemy. Tutaj trzeba zasiać. Zasiać. O, nice. I mam kryształki do ewolucji dalszej mojego EQ, ale nie mam nadal takiego kamienia, żeby ewoluować, bo zobaczcie. Sobie zrobiłem takie EQ, mam już. Poczekajcie, dobra, to na chwilę tutaj zrobimy i tak. Equip. Miecz. To jest Guardian, więc nie chcę Guardiana. <clears throat> Jak coś jest Guardiana, to nie chcę, kurde, włączyłem sobie apkę. Dobra. Buty. Nie. To widzicie, tylko Fedora była dobra. Teraz ją sobie zrobimy na lepszą. Tier up. I boom, Fedora. I znowu. I to jest ten moment, kiedy potrzebujemy dużo ciuchów. Dużo naszego EQ. A. Dużo takich, bo to są po 0, tier 0 i tak dalej, więc no nie będzie. No i jak jest tier 0, to tego to ma słaby właśnie to jakby enchantowanie, no to będę mówił enchantowanie. <clears throat> I ciśniemy z czwartym stage'em. Go.
Mamy goblina. Bijemy. Daleka roślinkę też mamy. Tu mamy te kurczaczki fajne. Do KFC powinno je się zabrać. Go, go, go. Magicen dystansowy jest, silny jest. Bardzo silny. Bo to jednak jest maga, jak widzicie. 600 coś damage'a na levelu 9. <clears throat> No kurde, co się dzieje z moim głosem. No dobra, trudno. Nagrywam dopiero, w sumie dopiero co wstałem. To zrobimy dwa odcinki. Na dziś i na jutro. Może mi się uda zrobić takie dwa odcineczki. A, dobra, zrobiliśmy ten stage na level, na rangę A, czyli bezbłędnie praktycznie. Mało levela dostajemy. To jest czwarta. No to wiem, co zrobimy. Raid na bossa. Dobra, robimy raid na bossa. Szybko dobierać nam kogoś. Dobrało nam. Dobra, dwóch Magicenów. No i trzeci to jest slasher. Dwóch Magicenów, jeden slasher. Na 100%. Tamten to nie był paladyn. No i widzicie, to jest slasher. Tarantula, to ja ją raszuję tak jakby. O, widzicie, się zajmę trochę tym. Dawaj.
Zabić. A teraz się ona regeneruje. Klepiemy. I nice. I zrobiliśmy tego stage'a. Sorry, że nic nie mówiłem. Dobra. Czemu ja ostatni? Dobra. Dobra, kolejny raz. Tarantula. Co? No tak, ten. O Boże. Ja se zostanę. Dobra, ostatni rajd na tarantulę. Dobra. 11 ma Fallen Angela. Magicen. Tarantula. Rushby. Aha. O luju. Dobra. Zostaje, znaczy powinniśmy wyjść, bo to był ostatni raz. Dobra. I tu missions. O, nice. To.
Możemy też sobie zrobić następnie Assassina, jak chcecie, bo Assassin jest dobry, jak widziałem. Halo. No Boże. Dobra, restart apki. Tu mam Zenonię. I mamy już 10. minutę nagrania, to sobie przejdziemy jeszcze jednego stage'a i trochę pogadam o grze, będzie koniec. To teraz wam też trochę opowiem w trakcie. Po pierwsze, ta gra jest na telefon. Ja nie nagrywam na kompie, tylko na telefonie. Widzicie, ja tu Mobizena. Fajna aplikacja do nagrywania na fonie. Mail. Open claim. Dobra. Pierścionek. Diamencik. To dość dobry diamencik. Halo. Craft. O Boże. Craft. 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 Dobra. Lecimy na tego stage'a kolejnego. Albo nie. Cofnij się. Jest. Zrobię sobie sweepy. O takie sweep tickety. I sweep. Jest. Dobra. Dobra. I tu quest.
I tu teraz dużo questów mam. Oluju. Dobra. To dużo mam questów. <clears throat> Dużo. Dość dużo. I tak, missions T. Climb. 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 O, nice. Teraz możemy sobie awakenąć. Mojego awake. I mam teraz dwie gwiazdki, dobra. Co to jest tego lepsze? Ari... Nie. Guardian. Normal. Upgrade. Potrzebujemy... O! Potrzebujemy shield stone'ów teraz. Equip. Main gear. To tego nie chcę, dobra. O, i tu te identyfik mamy. Dobra. I buty jakieś. Może dostaliśmy jakieś bardzo dobre itemy. Od tego stage'a przechodzimy i już koniec. Dobra. Dobra, mogłem sobie skillsy jeszcze wbić. To też zrobię na nagraniu. To będzie taki dosłownie minutę, dwie dłuższy odcinek. Dobra. Dobra, lecimy dalej. Dobra, dawaj. Bum. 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 Klepa. Dwa koksy, pięć refów. Zaprosiłem dziś kolegów. Dobra. To mamy ostatniego. Mamy ostatni boss już. Dobra. Trzeba go... No co? Dobra, i koniec z bossem. A myślałem, że B będzie, ale jest A. Jest dobrze. Tu losowo, bo nic z tego nie potrzebujemy. I wracamy. I wszystko teraz będziemy zbierać, czyli tu misję.
Tu item. To co? Dobra, tu. To tak. Tu. Dobra, i skills. Mamy na 10. levelu tego skilla. Najpierw dodam do tego, żeby był 6. I tu na maksa. I chyba sobie poczekam do 20. Ewentualnie tu coś mogę sobie pododawać. I async. Czyli też async. Dobra. Na szybko jeszcze sobie maila sprawdzimy. Dobra, mamy złoto. Dobra, i to było na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.